Cześć wszystkim, tu Grzegorz z Gratisowni. W dniu dzisiejszym porozmawiamy sobie trochę na temat oferowanych przez nas kubków. A mamy ich w ofercie bardzo dużo. W większości są to kubki termiczne, kubki o dłuższym czasie utrzymywania temperatury, jak również termosy zakręcane, całkowicie bezpieczne z systemem leak proof, także do dzieła. Pierwszy kubek, o którym dzisiaj porozmawiamy, to jeden z najbardziej popularnych u nas w ofercie, a mianowicie kubek, kubek Americano, występujący w kilku różnych rozmiarach. Podstawową zaletą tego, tego kubka jest możliwość jego pełnej personalizacji. Tutaj zobaczycie e, grafikę wydrukowaną przez nas w firmie. Mamy możliwość umieszczenia pełnego nadruku w full kolorze dookoła całego kubka. Kubek jest zakręcany. W środku znajduje się moja kawa. Nawet załyczę sobie trochę. Kolejną opcją, którą, którą, którą oferujemy, jest coś, co można nazwać combo kubkiem. Jest on no, wyjątkowo ciekawą opcją z wyższej półki ze względu na jego funkcjonalność. To jest takie połączenie dwóch produktów w jednym. Pierwszą rzeczą jest termos z bardzo wygodnym, szczelnym e, zakręcaniem, wyposażonym w uszczelkę. Jest to kubek izolowany próżniowo, wykonany ze stali nierdzewnej, e, wyposażonym, wyposażony dodatkowo w zakrętkę, która posiada bardzo praktyczny uchwyt, dzięki czemu można go z łatwością przyczepić do plecaka, do torby, e, ale również podczas postoju powiesić gdzieś na drzewie czy odstawić. Tym, co wyróżnia ten kubek na, na tle pozostałych, jest wbudowana w niego e, ładowarka, powerbank i ładowarka dodatkowo indukcyjna. E, co, dlaczego, dlaczego jest to wyjątkowe? Mamy ze sobą naszą ciepłą herbatę, a dodatkowo mamy ze sobą powerbank, czyli nie musimy zabierać dwóch urządzeń. E, wszystko działa bardzo sprawnie, wystarczy położyć telefon na, e, na ładowarce wbudowanej i telefon sam zaczyna się ładować. Dodatkowo z boku znajdziecie złącze wejściowe do ładowania powerbanku oraz przycisk służący do jego uruchamiania. Natomiast z drugiej strony standardowe wyjście pięciowoltowe do ładowania wszystkich urządzeń przez U S B typ A. W zestawie znajduje się kabel służący zarówno do ładowania samego powerbanka, jak i do ładowania urządzenia. Jest to kabel U S B typ A, czyli taki standardowy, standardowe wejście komputerowe oraz e, kabel mikro U S B.
Kubek Torino, jeden z najciekawiej zaprojektowanych naszym zdaniem kubków w ofercie, posiadający bardzo, bardzo interesujący trójwymiarowy kształt, który po pierwsze daje wspaniałą stylistykę tego kubka, która powoduje, że wyróżnia się on na, na tle pozostałych, a dodatkowo zwiększa e, możliwość łatwego po prostu trzymania go. On na pewno się Wam z ręki nigdy nie, nie wyślizgnie. Wykonany jest ze stali nierdzewnej lakierowanej proszkowo. Występuje w naszej ofercie w kilku różnych wersjach kolorystycznych. Kubek wewnątrz wykonany jest z, z plastiku, dokładnie z A B S u, dzięki czemu z łatwością utrzymacie go w czystości. Można go swobodnie zmywać w zmywarce. Wieczko, wieczko posiada, jest, jest, jest wkładane na wcisk, tak? Nie mamy tutaj żadnego gwintu. Jest wkładane na wcisk z bardzo praktyczną uszczelką silikonową, dzięki czemu nawet przy jego przechyleniu będzie wszystko tutaj pozostawało szczelne i Wasz napój na pewno nie wyleje się z tego kubka. Co jest bardzo ciekawe, górna część wieczka została wyposażona w taki przesuwny mechanizm, dzięki czemu możemy z łatwością zamknąć sobie to i mieć pewność, że wszystko będzie bezpieczne. Należy zwrócić uwagę przy tym kubku na to, że nie jest on wyposażony w system leak proof, czyli po obróceniu go do góry nogami on może e, lekko przeciekać. Dlatego też zalecana pozycja to jest pozycja pionowa. Kubek Valhalla, jeden z naszych e, najlepiej zaprojektowanych kubków, został wyposażony w izolację próżniową miedzianą. Pozwala to na zachowanie bardzo wysokich parametrów termoizolacyjności. Co jest bardzo ciekawe, kubek ten w, w wewnętrznej części posiada uchwyt z korka, co sprawia, że bardzo, bardzo dobrze trzyma się w dłoni. Górna część tego kubka, czyli jego wieczko, wyposażona jest w praktyczną uszczelkę zapobiegającą wylewaniu się, a dodatkowo w mały mechanizm służący do zamykania go w momencie, kiedy, kiedy z kubka nie korzystamy. Rozmawiając o kubkach termicznych, warto również wspomnieć o butelkach termicznych. Tutaj mamy przykład butelki Duke z izolacją próżniową, gwarantującą bardzo długie utrzymanie temperatury. W tym wypadku jest ono rekordowe, gdyż dla zimnych napojów wynosi aż czterdzieści osiem godzin, natomiast dla napojów ciepłych dwanaście. Bardzo praktyczne zamknięcie powoduje jego całkowitą szczelność, więc bez względu na to, w jakiej pozycji znajdzie się on w naszym bagażu, mamy pewność, że nigdy nic się z niego nie wyleje. Został w całości wykonany z, ze stali nierdzewnej szczotkowanej.
Wspaniale wychodzi na nim grawer laserowy, który możemy wykonać właściwie na, na, całym, na całej powierzchni te, tej butelki. Oprócz znakowania z boku, bardzo często nasi klienci decydują się na znakowanie na wieczku butelki Duke, co powoduje takie bardzo delikatne mm, umieszczenie logotypu Twojej firmy, które będzie przypominało o tym, od kogo go otrzymał, ale zarazem nie będzie bardzo mocno biło w oczy. Butelka Duke zapakowana jest dodatkowo w eleganckie opakowanie e, marki Avenue.